Jest dzisiaj ich gospodarzem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wśród tematów zapewne te konsultacje, które w tym tygodniu u pana prezydenta, a wśród tematów tych konsultacji, jak słyszeliśmy w informacjach dnia, także sprawy dotyczące bezpieczeństwa. One także już za chwilę w pierwszej dziś rozmowie politycznej. Jest godzina 7:06.
24 pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, witam na łączach pana Wojciecha Skurkiewicza, wiceministra obrony narodowej, senatora Prawa i Sprawiedliwości w 10. kadencji, wybranego na kadencję 11. Dzień dobry, panie ministrze, panie senatorze.
Witam pana redaktora i witam wszystkich słuchaczy o poranku.
To zacznijmy może od tych spraw, które są przedmiotem pana pracy w Ministerstwie Obrony. Były minister obrony pan Tomasz Siemoniak powiedział, że Polski nie jest stać na 300-tysięczną armię, głównie z powodów demograficznych. Powiedział, że stać nas na 150 tysięcy żołnierzy armii zawodowej, 30-40 tysięcy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i 20-30 tysięcy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, czyli wychodzi około 200 tysięcy żołnierzy, ale obecnie mamy 187 tysięcy żołnierzy, czyli plan na przyszłość to dodatkowe 13 tysięcy żołnierzy, czyli właściwie bardzo niewiele. Czy faktycznie 38-milionowy naród nie może mieć 300-tysięcznej armii?
Proszę pamiętać, że Platforma Obywatelska, kiedy rządziła naszą ojczyzną, kiedy razem z Polskim Stronnictwem Ludowym tworzyli rząd do 2015 roku, doprowadzili do sytuacji, kiedy polska armia liczyła niespełna 96, około 96 tysięcy żołnierzy. Przypomnę również, bo o tym trzeba cały czas przypominać, że to była armia, która praktycznie niewiele mogła sobie pozwolić. Armia, która służyła, żołnierze w wojsku służyli od 7 do 15, zupełnie jak urzędnicy, od poniedziałku do piątku. Bardzo często ta armia, która, jak niektórzy twierdzili, mogła zmieścić się w całości na Stadionie Narodowym, była ulokowana na zachodzie Rzeczpospolitej, w województwie lubuskim, dolnośląskim, zachodniopomorskim. A przecież zdajemy sobie sprawę i wtedy ówcześnie rządzący też pewnie powinni sobie zdawać sprawę, że największe zagrożenie dla Polski nie jest z zachodu, tylko ze wschodu.
A
My jako rząd Prawa i Sprawiedliwości
czym pan tłumaczy to, że te redukcje w największym stopniu były w latach 2011-2012, kiedy już chyba nikt nie mógł mieć złudzeń co do tego, czy Rosja nam zagraża, czy nie zagraża?
przede wszystkim indolencją i takim niepoważnym podejściem do kwestii obronnych. Proszę pamiętać, że wtedy, kiedy Tusk był premierem, nigdy nie było pieniędzy. Armia polska, choć wtedy jeszcze środki finansowe były o wiele, wiele, wiele mniejsze niż obecnie, bo ten budżet Ministerstwa Obrony Narodowej to był około 30 miliardów, czy niewiele ponad 30 miliardów. Rok 2015 to 37 miliardów. Przecież wtedy polskie wojsko, polska armia bezpowrotnie, panie redaktorze, straciła ponad 13,5 miliarda złotych, bo ówcześnie rządzący nie byli w stanie wydatkować tych środków finansowych, które były zapisane w budżecie w części 29. Wtedy to armia, kiedy był wprowadzany w roku 2014 nowy system kierowania i dowodzenia polskim wojskiem, kiedy to stworzyli taką sytuację zupełnie irracjonalną, kadłubkową, kiedy pierwszy żołnierz Rzeczpospolitej, szef sztabu generalnego, był wyłącznie kim? Dowódcą, doradcą ministra obrony narodowej, doradcą ministra obrony narodowej, nie głównodowodzącym. No tych rzeczy było naprawdę bardzo wiele. Odejście od również modernizacji technicznej. Dzisiaj Platforma Obywatelska szczyci się tym, że w latach swoich rządów realizowali negocjacje z firmą Airbus Helicopters na zakup 50 śmigłowców Caracal. Proszę zauważyć, co się wydarzyło po roku 2015. Program Wisła, dziś program Narew, armatohaubice Krab, które były kupowane, a kiedy za ich rządów mówiło się o zakupie krabów, ale zapomniano o amunicji 155 mm do tego uzbrojenia. No takich sytuacji kuriozalnych było całe mnóstwo, ale największą zbrodnią w mojej ocenie to jest to, że wycofywano żołnierzy, wojsko, garnizony, jednostki wojskowe ze wschodnich rubieży Rzeczpospolitej.
Panie
Polska na wschodzie była bezbronna.
ministrze, a jak to wygląda, jeśli chodzi o ten potencjał? No, armia izraelska to wiadomo, jest w zasadzie cały czas w stanie wojny albo blisko tej granicy. Izrael ma 9,5 miliona mieszkańców, a ma armię no, prawie 190-tysięczną, czyli podobną liczebnie do polskiej. Ma około pół miliona rezerwistów, a gdyby trzeba, to można zmobilizować nawet 700 tysięcy rezerwistów, ale zostawmy Izrael, weźmy 10,5 milionową Grecję, która ma armię 160-tysięczną w stosunku do, czyli niewiele mniejszą od polskiej i 240 tysięcy rezerwistów. Jak to wygląda po naszej stronie? Ilu my mamy właściwie rezerwistów? Bo znalazłem dane od 500, od pół miliona do 1,5 miliona. I ilu tych rezerwistów nam potrzeba?
Panie redaktorze, dwie kwestie. Oczywiście przywołując przykład Izraela, proszę pamiętać, że tam jest pobór do czynnej służby i praktycznie każdy młody Izraelczyk.
Tak, tam jest obowiązkowa służba wojskowa, nawet dotycząca kobiet.
Dokładnie tak i ona chyba nawet trwa 3 lata, więc ona jest dość długa. My w Polsce absolutnie nie mieliśmy i nie mamy zamiaru i myślę, że nasi następcy w kolejnych latach nie będą mieć zamiaru przywrócenia obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej. Na mocy ustawy o obronie ojczyzny stworzyliśmy służbę dobrowolną. Każdy, kto chce iść do wojska, służyć w wojsku, może to uczynić i ta forma służby przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. W zeszłym roku planowaliśmy 15 tysięcy przeszkolić osób, przeszkoliliśmy prawie 16,5 tysiąca. W tym roku planowaliśmy 25 tysięcy, już przekroczyliśmy te limity, podwyższyliśmy do 33 tysięcy osób, które chcą służyć w dobrowolnej służbie. I to jest też możliwość i forma służby Rzeczpospolitej. Panie redaktorze, dzisiaj polska armia, słusznie pan zauważył, liczy blisko 187 tysięcy osób pod bronią. Są to żołnierze zawodowi, dobrowolna służba wojskowa, ale również terytorialna służba wojskowa. W planach tworzenia Wojsk Obrony Terytorialnej my określiliśmy plan na to, aby w tym rodzaju wojska służyło do 50 tysięcy żołnierzy. Dziś mamy ponad 38 tysięcy, więc jeszcze możemy mówić o tym, że będziemy kolejnych wcielać do terytorialnej służby wojskowej. I te głosy ze strony Siemoniaka mówiące o tym, że terytorialna służba wojskowa to jest tylko 30 tysięcy, jego zdaniem wystarczająca ilość, to znaczy, że Wojska Obrony Terytorialnej będą ograniczane. Na to nie ma absolutnie zgody, bo Wojska Obrony Terytorialnej są elementem obrony powszechnej, obrony totalnej, która może i powinna mieć miejsce na terenie Rzeczpospolitej zgodnie ze strategią bezpieczeństwa narodowego. I to ci żołnierze są najniżej, najbliżej tych wszystkich obywateli, ośrodków cywilnych i oni mają służyć wszystkim tym na miejscu, tam w najmniejszych ośrodkach samorządowych, gminach, sołectwach i tak dalej, i tak dalej. To są podstawowe elementy. Kwestia kolejna to jest rezerwa. Na mocy ustawy o obronie ojczyzny stworzyliśmy dwie formy rezerwy. Rezerwę aktywną i rezerwę pasywną. Oczywiście rezerwa pasywna to jest wszyscy ci, którzy mogą być żołnierzami, ale ze względów osobistych, przekonań, ze względów również, nie wiem, kulturowych, ale i wiekowych nie mogą uczestniczyć w tym, aby bronić ojczyzny. I rezerwa aktywna. Czy pan sobie, panie redaktorze, zdaje sprawę, że do roku 2015, między rokiem 2008 a rokiem 2015 całkowicie, praktycznie całkowicie zaprzestano szkolenia rezerw w Wojsku Polskim? To było coś niebywałego, bo te osoby, które służyły chociażby jako żołnierze zasadniczej służby wojskowej,
Przypomnijmy, że pobór przestano robić w 2009 roku.
Dokładnie tak. I nie dokonywano szkolenia tych osób, którzy już mieli złożoną przysięgę, którzy już służyli w wojsku w krótszym lub dłuższym wymiarze. To było coś niebywałego. Nie odtwarzano również, czy nie pielęgnowano również tego potencjału armii rezerwowej.
A ilu obecnie możemy przeszkolić rezerwistów rocznie?
Panie redaktorze, ustawa budżetowa jednoznacznie wskazuje, ilu żołnierzy możemy rocznie szkolić. To są oczywiście względy finansowe, to są również wytyczne infrastrukturalne. Tam się w ustawie budżetowej liczy średnio rocznie, w przeliczeniu na dzień to jest około 200 tysięcy osób, które mogą być przeszkolone. Jestem przekonany, że ta liczba powinna być sukcesywnie zwiększana. Dlaczego? Dlatego, że szkolenie rezerw w różnych formach, bo te szkolenia odbywają się w formie weekendowej, dosłownie dwu-, trzydniowej, również w formie tygodniowej, a maksymalnie to jest szkolenie miesięczne. I tutaj jest naprawdę jeszcze wiele, wiele do zrobienia. My, tworząc tę rezerwę aktywną musimy dawać możliwości wszystkim tym ludziom, którzy no, w sytuacji zagrożenia ojczyzny mają określone przydziały mobilizacyjne, mają określone specjalizacje, które mogą być wykorzystywane przez siły zbrojne. No oni muszą się szkolić.
A nie obawia się pan...
Dlaczego? Dlatego, że zmienia się sprzęt, dlatego, że zmieniają się doktryny, dlatego, że zmienia się podejście do polskiego wojska i oni muszą być przygotowani do tego, żeby w sytuacji kryzysu czy wojny móc bronić ojczyzny.
Nie, tylko kto to zrobi, jeśli nie będziecie dalej rządzić? No bo tu ci, którzy aspirują do władzy, mają większość. To czy te wszystkie rzeczy, o których pan mówił, będą zapewnione łącznie z kontraktami wojskowymi?
Panie redaktorze, nie wyobrażam sobie sytuacji, że gdzieś przyjdzie ktokolwiek do steru rządów i w sposób nieodpowiedzialny powie, że pieniędzy nie ma, nie było i nie będzie i będziemy oszczędzać w pierwszej kolejności na armii i na polskim wojsku. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, bo dlatego, że polskie wojsko musi być silne, polskie wojsko musi być mobilne, polskie wojsko.
Musimy kończyć, panie ministrze. To jeszcze proszę powiedzieć naszym słuchaczom, czy te środki, bo to blisko 4% PKB, są zapewnione, zapisane w budżecie na 2024 rok.
W roku 2024 w budżecie państwa jest zapisanych 118 miliardów złotych. To są środki w części 29 budżetowej, to jest te 3% produktu krajowego brutto. Dodatkowo jest Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych, który jest dodatkowym elementem, z którego mogą być dokonywane zakupy, modernizacja techniczna polskiego wojska. I tam jest kolejnych 40 miliardów złotych, którymi dysponuje Bank Gospodarstwa Krajowego i mogą te środki finansowe być dysponowane na użytek, czy na polecenie, czy na prośbę, na wniosek ministra obrony narodowej.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, panie ministrze.
Podstawowa część to jest 118 miliardów złotych.
Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, senator Prawa i Sprawiedliwości 10. kadencji, wybrany na 11. kadencję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia, do zobaczenia.
Polskie Radio 24 jest.